Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy dzisiaj na Starym Mieście w Gdańsku. Właściwie można powiedzieć, że to już jest na nowo odbudowane miasto, bo to jesteśmy no, w okolicy nowo odbudowanych kamienic. I jest to widać ulica Chmielna i skrzyżowanie z ulicą Stągiewną. Ulica Chmielna z ulicą Stągiewną tu się krzyżuje. I tak wygląda to. No, po prawej stronie odbudowane kamieniczki to już stoją kilka ładnych lat, a tu po lewej pojawiają się nowe obiekty. Pojawiły się, prawda, i dalej się budują, bo jest płot. A tu, proszę Państwa, no też wyspa Spichrzów została zabudowana. No proszę bardzo, już to było kiedyś e, amerykańskie, e, wykupione przez amerykańską jakąś spółkę. Nic nie robili, w końcu teraz miasto to sprzedało komu innemu. No i jak widać, inwestycje poszły. Tutaj samochody są retro, herbem Gdańska. Idziemy dalej. Spichlerz i dziewięć restauracji, Salty Bar, Sexy Bull, różne błogo tamtego są, reklamują się różne firmy w tych kamieniczkach. No właśnie, dzisiaj chciałbym Was zaprosić na tą stronę Gdańska, którą nie wszyscy znają, bo to jest nowość. I, i tutaj właśnie będziemy patrzeć. Trochę wiatr jest, czapkę mi ściąga z głowy. O, tutaj mamy statek. Tu pływa lew i czarna perła. Jak widać tutaj jeszcze kostka brukowa do ułożenia, no ale to się wszystko robi. Na razie pan odpoczywa po turecku. Idziemy dalej. I tu, proszę Państwa, no jest to jest to zupełnie nowocześnie zabudowany teren. Tutaj były spichrze i tutaj się magazynowało zboże. A teraz w tych spichlerzach, a teraz są kamienice, w których no, będą pewnie mieszkania prywatne też. Jak widać balkony, wszystko tego są. I na dodatek tutaj mamy nabrzeże, gdzie można cumować. Na razie nic tu nie sumuje. Hulajnogi to są wszędzie teraz po, poustawiane, bo każdy sobie bierze hulajnogę, zostawia gdzie chce i, i jedzie dalej. No. Tutaj widać grupę z przewodnikiem.
Niemcy to są, jak słyszę i widzę. Tam płynie motorówka. No i tu mamy statek korsarski Lew, bo pływa tutaj Lew i Czarna Perła. Może zrobimy zbliżenie. O, tak wygląda Lew. A tu płynie motorówka z turystami, jak zawsze. Po prostu tutaj można się przepłynąć motorówką. Oczywiście to są rejsy wszystko komercyjne. Idziemy dalej. Tutaj mamy po tej stronie, widzimy Stary Gdańsk, a tu po prawej nowoczesne te kamienice bardzo jakby odbiega to od tamtego, od tamtej tej. Tam widzimy płynie prom, prom Motława. Prom Motława przewozi za półtora obola na drugą stronę, przewozi pod Żurawia można przepłynąć. O, jak to tu widać. O, tutaj wcześniej widzimy roboty Dalby. Budują no, tutaj nową kładkę dla pieszych, żeby mogli przechodzić z tamtej strony na tą wyspę. Tutaj mamy Seafood, hotel Radisson. Nawet tu się też pobudował. I tu jest hotel Radisson, no jest tam na długie, tu jest drugi hotel, więc Radisson ma tu więcej hoteli w Gdańsku. Pewnie w Trójmieście też. Pięknie to wygląda. No tutaj zostało trochę starych murów, ale tylko niedużo, tylko tyle. Na, dla pokazania, jak to było kiedyś, onegdaj. No tutaj mamy szklane domy, słony spichlerz tutaj, prawda? Słony spichlerz i restaurant market, o. No bo to był słony spichlerz, no. Prawdopodobnie przechowano to sól. A tu mamy rzeczywiście jeszcze zostawioną elewację i budynek pewnie w środku już jest inaczej to urządzone, ale tu mamy dźwigi, które to tam podnosiły te wszystkie urządzenia, były po to, żeby tutaj rozładowywać statki, bo pływały tutaj barki właśnie i te barki były rozładowywane do spichlerzy, do spichlerzy tutaj. Lilet, o. Słony spichlerz. To jest właśnie ten słony spichlerz. Tak wyglądał de facto. No tutaj widzimy tutaj tą budowę. Budowę widzimy tutaj pirsu, dalby. Przepraszam, dalba jest tutaj na środku. No to będzie utrudniało żeglugę bardzo, a efektem tego, tej budowy i wybierania, pogłębiania toru wodnego jest, jest ta wyrwa właśnie, o. Tu się obsunęło nabrzeże, o, i mamy taką dziurę.
I mamy taką dziurę w nabrzeżu. No i teraz, no co z tym zrobić? No przecież to jest zagrodzona droga i nie można już nabrzeżem sobie tutaj spacerować, bo trzeba ominąć ten, ten, ten dziurę. Tam coś robią robotnicy, widzę. Już robią, no może coś w końcu zrobią i będzie normalne nabrzeże, bo w samym środku sezonu mamy roboty, niestety. No, trzeba to naprawić, tą wyrwę i tą zapad zapadlinę, tak? Zapadlina była, zrobiła się. No to przez wybieranie, przez bark, ten pogłębiarkę pewnie ziemi. Tutaj tor wodny chcieli pogłębić, żeby mogły statki bliżej nabrzeża pływać, prawda? Żeby nie wpadły na mieliznę. No przepływa znowu nasza ta, nasz prom Motława. Tutaj mamy też stary budynek zachowany. Jeszcze na razie to nie jest skończona robota, ale pięknie elewacja odnowiona z tej strony jest. Tam u góry jakieś nowoczesne te. No tutaj też będzie coś się działo. Nie wiem, co tu będzie, ale elewacja już jest zrobiona i okna postawiane i drzwi. No, prom Motława przepływa na drugą stronę. Proszę bardzo. To jest armatorem tego promu Narodowe Muzeum Morskie, jak widać. Narodowe Muzeum Morskie, o. Proszę bardzo. No i płynie prom. Przewozi tutaj, jak mówiłem, za półtora obola, czyli półtorej złotego na drugą stronę. No, kto ma bilet do muzeum, może gratis przepływać za, na te, za ten bilet. Tutaj mamy właśnie pogłębiarkę, prace przeholunkowe, hydrotechniczne i podwodne. To ona tam wybierała ten muł, co spowodowało zawalenie. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Tej rzece, która ma bezpośrednie połączenie z ee, Zatoką Gdańską, z Morzem Bałtyckim, Gdańsk stał się tak potężnym portem. Gdańsk, słuchajcie, był jednym z najważniejszych portów bałtyckich. I jeśli porównamy Gdańsk, piętnasty szesnasty wiek, to prawda, ten Gdańsk był handlu niemieckim w tamtym okresie, był częścią tej potężnej Unii Hanzeatyckiej, ale Gdańsk w szesnastym wieku miał porównywalny
No tak wygląda pogłębiarka. Tutaj mamy dźwig, no, który tutaj tym czerpakiem pogłębiał właśnie. No, ten dźwig pobierał z Motławy właśnie ten nadmiar ziemi, piachu, z dna i mułu. A tu mamy marinę z drugiej strony. No widzicie, tutaj można sobie tą wyspą Ołowianka wzdłuż nabrzeża przejść dookoła i wrócimy z powrotem tam, skąd wyszliśmy, prawda? O, tu jest ulica Chmielna, tam gdzie zaczynaliśmy. To już jest wewnątrz ta uliczka, ale my pójdziemy tutaj koło mariny. Tu są ciekawsze rzeczy. Tam jest Antares, stary jacht, kapitan książki pisze jego. No, Baltic Sail, jeszcze nie, niedawno się zakończyła impreza. Dlatego widzimy na masztach To właśnie info, flagi z Baltic Side, bo te jachty brały udział w tej imprezie, prawda? Tak to wygląda. No tutaj mamy różne łodzie, też motorowe, eleganckie, bogatych właścicieli, no bo wiadomo, taka łódź to kosztuje. Zresztą jacht też dużo <laughs> kosztuje. To nie jest tak. Nie myślcie, że jak jest jacht żaglowy, to, to jest tańszy. No. Ale na żaglach trzeba umieć sterować, trzeba mieć sternika morskiego co najmniej, żeby pójść na, na oceany, tak. A niestety nie każdy to ma takie uprawnienia. Ja akurat jako czerwony korsarz mam. Proszę bardzo, tutaj jest uliczka taka boczna, proszę bardzo, można wjechać tam. Też jest przejazd, o. Czyli tu można sobie dojechać. Zrobiono taki przesmyk. A tu Hotel Gdańsk jest. Hotel Gdańsk naprzeciwko. O, Herb Gdańska, mamy Hotel Gdańsk. Idziemy dalej. No, jesteśmy otwarci. We are open. Come lek. No tutaj są już otwarci, jakaś restauracja jest, proszę bardzo. Co się dzieje? Co się dzieje? Otwarci są, jedzenie mają. Ustka. No. Ahoj! Aj, welcome in Gdańsk! <laughs> Polish Television National! Admirał Dickman tam stoi, proszę bardzo. Admirał Dickman to polski admirał. No, proszę bardzo, tu jest. Tutaj mamy Wejherowo, Reda. To są e, jachty, ale tak naprawdę to są okręty, bo pod banderą marynarki wojennej pływają, z tego co wiem. No, tak to wygląda. Tu jest budowa. Tutaj panie, panie mają kaski. Tu jest teren, teren zaplecza budowy. Jak widać. A tam co mamy? Musza Spros. No, wynajem kontenerów Hanga. Idziemy dalej. O, proszę, panna młoda.
Idziemy. Witamy, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, a pan, pan, panna młoda to i pan młody to skąd?
Z Warszawy.
Z Warszawy przyjechali do Gdańska w podróż poślubną.
Tak jest. No.
Rozumiem. I co? Jak się podoba?
Sentymentu. Bardzo się podoba. Zawsze nam się podobało, dlatego przyjechaliśmy teraz też. Tu się, no, no, tu się poznaliśmy i tu wróciliśmy.
No ja w sierpniu będę ślub, szesnastego sierpnia. I co? Tu się poznaliście, tak?
Tu się poznaliśmy.
Ale jest, mieszkali, jesteście w Gdańsku.
Ja nie, nie, ja nie jestem, ja jestem z Warszawy, ale tutaj przez chwilę pracowałem w Gdańsku.
Aha.
No i tu się poznaliśmy, wróciłem do Warszawy.
A panna młoda? Skąd?
Też z Warszawy.
Też z Warszawy. Czyli trzeba było jechać do Gdańska, żeby się poznać.
No. Trzeba było do Gdańska.
A fotograf z Łodzi, no to taki konglomerat.
Tak. No. Tak jest.
<laughs> No, no to wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, ahoj.
<laughs> Międzynarodowy. Dzięki.
Jak widać, no, nawet warszawiacy przyjeżdżają. Tutaj mamy statek, nawet fotele i krzesła są na górze, na, na, na dachu. No proszę, to różne są konfiguracje, można sobie popływać na dachu. Jak widać, motorówki tam stoją zakryte, bo lało wczoraj jak cholera, więc trzeba zakryć, bo żeby tam wody się nie nabrało, to trzeba zakryć to. No tu baszta śmietankowa stoi. Baszta śmietankowa i polski rejestr statków mamy po prawej, a tam mamy też kamieniczki. Tam polecam, po lewej stronie jest Polskie Smaki, restauracja, bardzo dobrze dają jeść. Proszę bardzo, po tamtej stronie zaraz za tym, za tą kamieniczką ze złotymi szybami. No to trochę przypomina Amber Gold. Te złote szyby, co? No. No i tak to wygląda. Wyspa Spichrzów została więc zabudowana. I jak to widać, zasumuj na lata. Generalnie, tu można kupić sobie pewnie mieszkanie i zasumować na lata. Kamienica nad Motławą jest, no. Proszę bardzo, tak to wygląda. I tutaj mamy, o, oczywiście żagle są, nie? Żagle muszą być. A tutaj, no, został sklep jeszcze starej daty. Artykuły metalowe mamy, Elmar, grzejniki, kotły C O. I tu jest polski rejestr statków, jak mówiłem. A to baszta śmietankowa. Baszta śmietankowa to tutaj tak wygląda. No to są mury obronne Gdańska. Tam już jest Motława, no tutaj były mury i fosa. Fosę, nie potrzeba było fosy, bo była Motława. No, tak wygląda. Wracamy na tą ulicę, cośmy zaczęli, czyli na Stągiewną. Od Stągiewnej zaczęliśmy, do Stągiewnej powróciliśmy. Pozdrawiam. Redaktor Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa z Gdańska dla Was. Tym razem z Wyspa Spichrzów została pokazana. Dziękuję bardzo. Kontradmirał Morski Drużyn Strzeleckich Sławomir Ziembiński.